Wytwórnia Filmów Dokumentalnych i Fabularnych w Warszawie udostępniła przestrzeń edukacyjną osadzoną w magicznym świecie filmu. Jest to pierwszy profesjonalny plan filmowy udostępniony do celów edukacyjnych, przygotowany dla szkół i grup zorganizowanych. Za pomocą aktywności zaaranżowanych w otoczeniu oryginalnej scenografii z filmu Miasto 44 Jana Komasy, uczestnicy mają okazję poczuć się jak twórcy filmu i znaleźć się w miejscach na co dzień dostępnych tylko dla ekipy filmowej. Książka Rób to, co kochasz. Jak wejść na drogę życia z pasją. To zapis etapów życia rapera Arkadio. Artysta bardzo szczerze opowiada o radykalnej przemianie, którą przeszedł w wieku 17 lat. Książka opisuje decyzje, które muszą zapaść, aby wyrwać się z nałogów oraz trudności, z którymi styka się każdy, kto decyduje się na dobre zmiany w życiu. Jest to także garść praktycznych porad i pomysłów, jak radzić sobie z najtrudniejszymi etapami tej drogi. Pierwsza edycja Praskiego Festiwalu Filmów Dokumentalnych Kino z duszą już za nami. W kinie Praha można było obejrzeć kilkadziesiąt filmów o różnorodnej tematyce. Na czele pięcioosobowego jury stanął Maciej Drygas. Filmy oceniane były zarówno pod względem treści, jak i realizacji. Wśród nagrodzonych dokumentów znalazły się dwie produkcje Religia TV. Publiczność przyznała nagrodę filmowi Ty, On, Ja w reżyserii Tomasza Bordorsza, natomiast film Kacpra Czubaka 18 kg zdobył nagrodę trzecią.